Witam Was serdecznie, moi mili, z tej strony Łukasz M. Dzisiejszy filmik to podsumowanie boksa World Cup dwa tysiące dwa Korea Japonia. Zaczynamy, moi drodzy, od takich informacji. W checkliście mamy sto czterdzieści kart. W boksie było w sumie sto czterdzieści cztery. Trafiłem sto trzydzieści dwie różne karty. Są one tutaj poukładane według numerków. Brakuje ośmiu. I to są numerki, które mi brakowały. Numer czternaście, piętnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, dziewięćdziesiąt jeden, sto jeden, sto dwadzieścia osiem i sto dwadzieścia dziewięć. Czyli, moi drodzy, skoro trafiłem sto trzydzieści dwie różne karty, to zostaje dwanaście powtórek. I tutaj, moi kochani, trafiło się najwięcej kart logo i z początku kolekcji trafiłem powtórkę Turcji, dwa razy R P A, czyli w sumie trzy takie karty trafiłem, bo to tutaj są powtórki, a tutaj są te sto trzydzieści dwie różne karty. Tak samo Arabia Saudyjska, również dwie powtórki, czyli trzy karty w sumie. Szwecja. No i tutaj teraz karty z wszystkimi mistrzostwami. Włochy trzydzieści cztery, Urugwaj trzydzieści, Brazylia pięćdziesiąt, Francja trzydzieści osiem, yy, Szwajcaria pięćdziesiąt cztery i Francja dziewięćdziesiąt osiem. Czyli ani jeden zawodnik, moi kochani, się nie powtórzył. Każdy, którego trafiłem, był inny. I jak tak patrzyłem, to tutaj te dwa ostatnie numerki to są loga i dwie pierwsze tutaj liczby czternaście, piętnaście to są właśnie karty z mistrzostwami. Czyli w sumie czterech zawodników brakuje, żeby mieć cały komplet. Tak to, moi drodzy, wygląda. Zrobię osobny filmik z prezentacją wszystkich kart, czyli sto czterdzieści. Tutaj są sto trzydzieści dwie karty, więc jeśli byłby ktoś chętny, to praktycznie cała kolekcja jest tutaj, brakuje tylko ośmiu kart, co raczej nie powinno być problemem, żeby sobie gdzieś załatwić. Czyli podsumowując, bardzo opłaca się kupić taki jeden boksik cały. Praktycznie cała kolekcja jest w środku, kilka kart tylko brakuje, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tą kolekcją, to polecam kupić sobie jednego boksa i praktycznie mamy cały zestaw kart. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Zapraszam Was na moje kolejne filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.